Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym filmiku. Stwierdziłam, że dzisiaj zrobię taki filmik randka ze sobą. Kiedyś robiłam już taki filmik na moim kanale i mniej więcej to było właśnie rok temu, tak mi się wydaje. Stwierdziłam, że dawno nie miałam takiego dnia, gdzie coś robię dla siebie. Zazwyczaj siedziałam w domu, oglądałam czy czytałam i to wszystko. Natomiast dzisiaj chcę zrobić dla siebie kilka rzeczy, więc stwierdziłam, że czemu nie nagrać takiego filmiku. Także zaczęłam od zdrowego śniadania. Mam tutaj jogurt wegański, kokosowo-migdałowy z granolą orzechową, jabłko, orzechy. Jak widać, kocham orzechy. I jeszcze coś słodkiego, czyli taki pasek mojej ulubionej czekolady właśnie miętowej. Także zabieram się za jedzenie. Ja ogólnie jestem typem, który nie lubi tłumów ludzi i w ogóle miałam wrócić tramwajem do domu, ale zobaczyłam tą grupę ludzi, których było naprawdę masa. Mówię, nie, idę 4 km spacerkiem do domu. Fajna pogoda, więc w sumie się przejdę, bo dawno nie byłam na spacerze, więc chociaż tyle.
Guys, wróciłam i szłam sobie 4 km spacerkiem, ale no ja mega uwielbiam chodzić i ogólnie stwierdzam, bo wakacje też sporo sobie takich spacerków właśnie z centrum do domu robiłam, ale zdecydowanie, mimo że jest zimno na dworze, to nie jest jeszcze takie mróz, tylko jest taki przyjemny chłód i stwierdziłam, że chyba, że jednak właśnie wolę takie jesienno-zimowe spacerki, ponieważ jest taki przyjemny chłód. Jeszcze jak nie wieje i nie pada, to jest w ogóle no zarąbiście i to był tak przyjemny spacerek i teraz sobie tak usiadłam na chwilę, wychillowałam i odpisałam na wiadomości i tak dalej, trochę ogarnęłam sociali. Także no, właśnie. Odebrałam paczkę i w ogóle dali mi tak dużą torbę, tą papierową, z tego, taką paczkę, w sensie wiecie, tak zapakowano mnie taką z uchwytem torbę i ja nie wiedziałam, co mam z tym zrobić, a ja nie lubię z takimi bagażami chodzić. No i stwierdziłam, okej, rozpakowałam wszystko i uwaga, uwaga, spakowałam to do mojego małego plecaczka, który już myślałam, że ledwo wejdą, ale spakowałam te rzeczy, które zamówiłam. Także chcę je przymierzyć teraz, póki jest jeszcze widno, you know, ale no, mam taki, tak na szybko wam pokażę, taki sweterek z rozpięciem, widziałam na Pinterestie, mega mi się podoba, może nie akurat ten wzór, chociaż może jest spoko. Aha, i jeszcze jeden sweterek, który wygląda tak, no wiadomo, dużo widać, ale dziwny mają taki materiał, ale mają szerokie rękawy, przynajmniej tak wyglądało na zdjęciu, tutaj trochę mniej może, ale no, zaraz przymierzę i wam pokażę. Pierwszy sweter jest taki i szczerze mówiąc myślałam, że będzie to totalnie inny materiał, choć jest bardzo gruby. To nie jestem jakoś chyba do końca przekonana co do tego sweterka, niby jest ładny. Ma te takie, you know, szerokie rękawki. W sumie jest cute, ale w sumie jest taki, że go nie wsadzę do spodni, bo jest taki, you know, krótki. No, także ten, w sumie, no jest taki ładny, ładny kolorek ma i w ogóle, no i tak te rękawki wyglądają spoko, ale czy ja go chcę? To jest pytanie. Ja naprawdę nie wiem, czy go zostawić. No jest taki fajny, mięciusi w ogóle, to na pewno będzie cieplutki. W sumie wygląda ładnie, ale chyba nie do tych spodni, choć powinien być taki elegancki.
Czy ja bym tak wyszła? Następny sweter jest taki i wyglądam jak złodziej z Simsów, <laughs> ale nieważne. Chciałam go z tego względu, że tutaj będę mogła sobie pod spód założyć właśnie golfik i wtedy sobie rozpiąć trochę tą bluzkę i będzie to fajnie wyglądać i jest też mega ciepły. No, może nie do tych spodni, tak, no, tak sobie to wygląda. Oczywiście go tutaj wsadziłam, aha, nie wsadziłam tej części jeszcze tu. No nieważne, ale mniej więcej w ten sposób. Będzie cieplusi i taki milusi jest mega. Także chyba go zostawię. Chociaż te paski czarno-białe są takie... I don't know if I want... Nie no, wiecie co, ja nie wiem. Kurde, no niby mi się podoba, ale tutaj głównie chodzi o to, że potrzebuję swetrów, a mi się nie chce robić kolejnych zakupów, więc tutaj jest ten minus. A on jest taki ciepły, fajny. Ale czy paski to jest to? I don't know what I should think. Help me, guys. Pewnie zanim ja wstawię ten filmik, to ja już zdecyduję, ale no możecie wyrazić swoją opinię. What do you think about it? Powiem tak. <laughs> Nie, nie zostawiam tych swetrów. Stwierdziłam, oddam je. Słuchajcie, byłam dzisiaj odebrać paczkę i mega się jaram, bo przyszedł mi album Jina. Co prawda jest to jedna piosenka i teoretycznie to można by było nie nazywać tego albumem, aczkolwiek ten album na maksa mi się podoba jakby wizualnie. I ja chciałam na początku wersję fioletową, bo jest zielona i fioletowa, ale ostatecznie ze 3 dni, 4 dni temu stwierdziłam, ja chcę wersję zieloną, bo mi o wiele bardziej podoba się ten photobook i w ogóle no ładniejszy jest dla mnie. I trafiłam zieloną, a wiedziałam, że jak się nastawię na fioletowym, to na bank nie dostanę fioletowego, no ale tak się chciałam po prostu zieloną i mam zieloną, mega się jaram. I w ogóle były tu taki plakacik, lyrics card, no naklejek sporo. Dostałam ten special gift z Weverse, jeśli ktoś nie jest wtajemniczony, to w przedsprzedaży dostaje się jakiś taki gift, który jest tylko w przedsprzedaży, jakby później w ogóle nie jest dostępny. No to to była zakładka do książki, aczkolwiek miałam nadzieję, że będzie taka dłuższa, bo w końcu to zakładka do książki, aczkolwiek fajne, że to nie jest, wiecie, taki kawałek papieru, tylko się tak mieni, jest taka, o, nie wiem, jak to się nazywa, holo, no chyba nie, ale generalnie mega mi się podoba, że to się tak, wiecie, zmienia ten obrazek, jest mega, mega, mega. Tak, i ogólnie oszalałam na punkcie tej karty, bo Jin mi się tak podoba w tym MV, że to jest po prostu...
Kocham! I te włosy są takie piękne w ogóle i outfit jego tutaj to po prostu, jak nigdy nie miałam fazy na Jina, jakby to po tym to ja kocham. Dobra, opowiem wam trochę na temat tego tatuażu. Mimo wszystko nie ma co za dużo opowiadać. No jest to numer 7 po prostu i jeśli znacie BTS, jakby interesujecie się nimi, to wiecie, że oni zrobili sobie taki friendship tattoo, jakby wszyscy zrobili sobie siódemki, jakby każdy z nich ma inną siódemkę, jest ona po prostu inną czcionką i tak dalej. A ja sobie zrobiłam Jungkooka siódemkę i na maksa mi się podoba. No i po prostu jest to też, po prostu chciałam mieć jakiś tatuaż na sobie związany z BTS, bo są na maksa dla mnie ważni, ale ci, co wiedzą, to wiedzą. No, jak bardzo ich cenię i są dla mnie mega ważni w życiu. Dlatego chciałam coś, co będzie mi o nich przypominać i mnie też motywować jakby do działania. Ponieważ no wiadomo, to, co oni przekazują przez swoją muzykę i przez swoją osobę, to jest niesamowite, dlatego też chciałam mieć takie, wiecie, daily przypomnienie, gdzie sobie każdego dnia będę mogła spojrzeć i mieć takie właśnie przypomnienie w głowie, że muszę dążyć za swoimi marzeniami i to jest bardzo ważne. Mega się jaram, mój pierwszy tatuaż i mam w planach zrobić więcej tatuaży, które będą również związane z BTS, bo jakoś nie mam takich tatuaży, które nie są z nimi związane w głowie, nic mi się jakoś tak nie podoba, nie jest dla mnie jakoś szczególnie ważne, czy nie wiem, coś mi symbolizuje, ponieważ jestem osobą, która nie zrobi tatuażu, który będę miała naprawdę na wieki, który nic nie symbolizuje. Ja muszę mieć konkretny cel, dlaczego on jest i musi coś znaczyć. Będę teraz robić listę zakupów na przyszły tydzień, raczej na takie 3 dni w sumie. I mam tutaj takie specjalne wydzielone strony w moim planerze. Możecie go dostać na tej stronie jak coś. I tak, tutaj jest cały tydzień rozpiski, co będę jeść. To jest dodatkowa pielęgnacja i trening. And also mamy tutaj listę zakupów.
Stwierdziłam, że zrobię sobie coś szybkiego i to są... O, <laughs> to są moje ulubione kurczaki, taki box, taki trochę chiński, mogłabym powiedzieć, bo jest sosem słodko-kwaśnym i to jest takie dobre. Jak kiedyś to spróbowałam raz i od tamtej pory uwielbiam to jeść. Zjem sobie jeszcze marcepan, bo mam ochotę, jestem trochę głodna, ale nie chcę mi się nic gotować, więc zrobię sobie... Zjem sobie marcepan. Mega się wkręciłam w czytanie książki, jest naprawdę tu dużo. To jest pierwsza książka, którą czytam, w której jest tak dużo wiedzy i też jest jakby wiedza z zakresu historii Korei, co jest w ogóle mega i odkryłam to, że na maksa jaram się historią Korei i chcę się dowiedzieć więcej. I mówię tu oczywiście o książce 7736 km pomiędzy Koreą Południową a Polską i napisała to Koreanka, która mieszka w Polsce, więc też jakby to jest takie, wiecie, takie legitne są te informacje, jakby też z historią Polski czy Korei i tu pokazuje właśnie, jak bardzo podobne są do siebie te kraje w niektórych aspektach. Jest już na maksa późno, bo jest po 22 i chce mi się trochę spać, ale stwierdziłam, że chcę opisać sobie mój wyjazd do Warszawy, bo tego jeszcze nie zrobiłam. No a prawie 2 miesiące minęły, ale wciąż jakby chciałam swoje myśli przelać na kartkę. No i tu też mam, pokażę Wam część zrobionego takiego kolażu z wyjazdu. Pierwszy raz robiłam taki kolaż z wycinkami różnymi, zazwyczaj po prostu wklejałam zdjęcia. No teraz mi się na maksa podoba, bo wygląda to naprawdę bardzo fajnie.
Dobra, kochani, to by było na tyle z dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapeczkach, wpadajcie też na mojego Instagrama. Nie zapomnijcie o wciśnięciu przycisku subskrybuj i włączeniu dzwoneczka. Ja Wam bardzo, kochani, dziękuję za obejrzenie filmiku. Życzę Wam miłego dnia, nocy, kiedy tam oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!